Witajcie kochani, 6 lutego w sobotę. Dzisiaj kartą dla Was jest karta Moc. Jest to bardzo miła karta, sympatyczna, która nic nam dzisiaj złego na pewno nie pokaże. Kochani, co ona mówi, to już Wam powtarzam. <clears throat> Że już wiemy, kochani, że jesteśmy gotowi, aby zrobić porządek z naszym życiem. Że przestajemy się już bać wszystkiego, że wiemy, że jeżeli nie weźmiemy swojego życia w ręce, w swoje ręce, to nikt nam nie pomoże. Musimy, kochani, w swoim życiu uregulować dzisiaj takie sprawy jak prawne, jakieś postępowania sądowe. One się same tak naprawdę uregulują, ale my też tu musimy wpłynąć na to. To będą pozytywne rozpatrzenia sądowe, to będą jakieś tam, prawda, takie rzeczy dobre. One nam nie uprzykrzą życia, nie zdenerwują nas, ale musimy to skończyć w końcu. To nie może nam nad nami tak wisieć, bo blokuje nam cały czas, tak jak mówię, o tej drodze do szczęścia, o tych fajnych chwilach w życiu. Jeżeli coś takiego nam wisi gdzieś tam nad głową we wszechświecie, to mówię, nie ma miejsca na te cudowne chwile. Musimy, kochani, taką w sobie znaleźć troszeczkę łagodność, a zarazem siłę, aby móc te wszystkie rzeczy pokończyć, żeby można było zrobić to miejsce, o którym cały czas ja powtarzam, bo musimy to miejsce zrobić. Jesteśmy gdzieś tam zapchana jest ta nasza droga do szczęścia. Dziś przetrwamy trudne sytuacje, więc dlatego musimy być, kochani, odważni. I zobaczycie, że rozwiązanie tych trudnych spraw przyniesie nam super zwycięstwo i piękne powodzenia, z których będziemy bardzo dumni i bardzo zadowoleni, że tak sobie daliśmy radę. Kochani, działajmy dzisiaj śmiało, bez ogródek, bez zastanowień, bez zastanawiania się nad konsekwencjami. Musimy kończyć niektóre rzeczy, które gdzieś zostały w próżni. Po prostu trzeba je skończyć i koniec. I bez zastanawiania się nad tym wszystkim i nie odkładania na później. Najgorsze właśnie jest to odkładanie. Więc nie odkładamy, dzisiaj kończymy najcięższe sprawy, które wiszą nad głową. Dzisiaj też będziemy tacy wspaniałomyślni. Będziemy umieli myśleć logicznie. Nasze myślenie będzie czyste, racjonalne, nie gdzieś tam jakieś stłamszone. I dlatego też wsłuchujmy się w siebie, tak, kochani? I wykorzystujmy to, co mówi nasze wewnętrzne ja. To jest bardzo dobry dzień, kochani, dzisiaj na rozwiązywanie trudnych sytuacji. Pięknie je rozwiążemy, pięknie je pokończymy i super będziemy z tego szczęśliwi i dumni, że tak łatwo nam poszło.
i nie było aż tak bardzo nerwowo. Nie dajemy się dzisiaj, kochani, wyprowadzić z równowagi. Jesteśmy po prostu tak spokojni. Jeżeli czujemy, że zaraz bomba wybuchnie i będzie wielka draka, to po prostu głębokie oddechy, odchodzimy gdzieś na bok, resetujemy się, resetujemy nerwy, wracamy i po prostu nie ma kłótni, nie ma awantur, tylko same dobre, podjęte decyzje, które prowadzą nas do szczęścia. Kochani, jeżeli chodzi o miłości, to dziś zaakceptujemy siebie, swoje ciało, swoje związki. Zaczniemy rozumieć drugiego partnera i będziemy rozumieli, że nie ma ludzi idealnych, że trzeba, jeżeli chcemy tworzyć piękną parę, piękny związek, udany związek, musimy też zaakceptować i te wady, nie tylko same zalety, bo sami też nie jesteśmy idealni i nie ma ludzi idealnych, tak? I musimy zaakceptować wszystko u partnera, wszystko, no większość rzeczy, jeżeli go kochamy, tak? Zaakceptować, jeżeli sami chcemy też być akceptowani. Więc w miłości nie jest źle, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, także karta pokazuje sukcesy zawodowe, awanse, więc też jest w sprawach finansowych nie jest źle i w zdrowiu też nie jest źle, jak najbardziej dobra kondycja, witalność, dużo siły, energii i bardzo dobrze, bo dzisiaj będzie nam potrzeba, tak jak mówiłam, bardzo, bardzo dużo energii, żeby pokończyć te sprawy, które wiszą nad nami, po prostu koniec, ma ich nie być w naszym życiu. Mam nadzieję, kochani, że dacie sobie radę, że ogarniecie to wszystko tak jak należy, żebym, tak jak ja cały czas mówię, żeby nie zapychać swojej drogi do szczęścia, że wyrzucamy ten cały bałagan, te całe toksyczne rzeczy ze swojej drogi po to, żeby w to miejsce weszło coś fajnego, pozytywnego, coś, co nas podbuduje, to, coś nas popchnie do fajnych rzeczy, które zmienią nasze życie, zmienią nasze myślenie i dadzą nam same piękne chwile. Więc wywalamy bałagan z naszej drogi, a w to miejsce wkładamy coś, i czekamy, co będzie pięknego, co będzie fajnego, w zamian w tą dziurę, której się pozbyliśmy tych toksycznych i niepotrzebnych rzeczy. Kochani, pamiętajcie, szanujmy się, kochajmy się, nie zastanawiajmy się za dużo, działajmy spontanicznie, cieszmy się życiem. Cieszmy się życiem i chyba to jest najważniejsze, aby cieszyć się po prostu życiem i swoją rodziną. Bo chyba największego bogactwa na świecie nie ma jak rodzina i miłość. Kochani, ściskam Was serdecznie, moje kochane żabeczki, misiaczki, piękniaszki. Ściskam Was i życzę Wam pięknego dnia i słyszymy się jeszcze nie raz i nie dwa. Pozdrawiam serdecznie.